Teraz chciałbym Was zapoznać z paroma ciekawostkami na temat tego miodu kasztanowego. A mianowicie mamy już październik, a ten miodek dalej jest lejący. I ktoś może pomyśleć, chyba to jest jakiś taki sztuczny miód. Nie, ponieważ właśnie ten miód kasztanowy należy do grupy miodów, które jeden z najdłużej się krystalizuje. Krystalizacja w miodzie na przykład rzepakowym trwa gdzieś miesiąc, półtora, a ten miód, miód kasztanowy, może się krystalizować nawet 3-4 lata. Jest to taki fenomen wśród miodów.